Sponsorem programu jest Vet Expert, polski producent suplementów, szamponów oraz diet weterynaryjnych dla psów i kotów.
Witamy Państwa w programie Psy, Koty i my, dr Tomasz Nowak Tradycyjnie na początku naszego programu zapraszamy Państwa na sondę i ta sonda być może już wyjaśni, o czym będziemy mówić w naszym dzisiejszym programie.
i Filip Borowiak.
Czy psy albo koty powinny mieć swoje święto, czy nie? Jak to?
Tak, moim zdaniem tak, to też prawie jak członek rodziny.
A pani ma psa albo kota?
Mam psa i kota.
I on ma swoje święto jakieś?
Znaczy w Wigilię niby tak świętujemy, że powinien przemówić czy coś.
Oczywiście. Tak jak każdy człowiek ma urodziny, tak każdy pies powinien mieć swoje święto.
A pani piesek ma swoje święto?
Tak. To jest dzień, kiedy on został adoptowany, wzięłam go ze schroniska i wtedy dostaje dużą kość na urodziny.
Czy psy albo koty powinny mieć swoje święto? Jak pan uważa?
Wie pan, bez przesady, myślę, że nie.
Dlaczego?
<laughs> Wie pan, no nie przesadzajmy, bo już tych świąt jest tyle u nas w kraju. No trzeba szanować i koty, i psy, i dbać, bo zresztą z żoną mamy ładnego pieska, wie pan, ale uważam, że bez przesady.
Powinny mieć. A dlaczego by nie?
Dlaczego?
No tak samo jak my ludzie mamy różne święta, różne zawody mają, dlaczego i zwierzęta by nie miały mieć? Jakiś dzień psa, dzień kota. Ja jestem całkiem za, że powinny mieć święto.
Należy im się święto.
A kiedy takie święto by mogło być?
Latem uważam.
Mają już, nie? Wiem, że Dzień kota jest, a dzień psa jest przez cały rok.
A kiedy?
Panie doktorze, trzeba powiedzieć, że zwierzęta mają już swoje święta, bo jest i Światowy Dzień Kota, Dzień Psa, świętują pszczoły w sierpniu, konie, także tych dni jest bardzo dużo.
Konie. Tak jest, ale chyba taki najbardziej znany i skupiający w zasadzie wszystkie gatunki, no to jest Światowy Dzień Zwierząt, ustanowiony 4 października, co się wiąże też z patronatem świętego Franciszka.
No właśnie, a my się spotykamy w październiku, więc warto powiedzieć o tym, czy w taki dzień jak Światowy Dzień Zwierząt, Dzień Świętego Franciszka, powinniśmy te nasze zwierzęta lepiej traktować, czy też cały czas powinniśmy je dobrze po prostu traktować.
Ja myślę, że taki oczywiście dzień powinien trwać przez cały rok, czy przez cały rok powinniśmy pamiętać o naszych czworonożnych przyjaciołach, ale akurat ten 4 października możemy szczególnie podkreślić, co będzie takim akcentem obecności zwierząt w naszym codziennym życiu i w zasadzie ich roli w tym naszym życiu.
My dzisiaj w naszym programie chcemy powiedzieć o tym, jak zmieniało się nasze podejście do zwierząt na przestrzeni ostatnich kilku, kilkunastu, kilkudziesięciu lat. Coraz więcej naszym zwierzętom zapewniamy atrakcji, coraz mocniej o nich myślimy. No i panie doktorze, przykładem tego jest impreza, o której chcemy powiedzieć.
Tak, niedawno odbył się na poznańskich Ratajach Psi Piknik, w którym uczestniczyło ponad 100 czworonogów i oczywiście 2 czy 3 razy tyle dorosłych i dzieci. I na relację z tego psiego pikniku teraz Państwa zapraszamy.
3, 2, 1.
Psi piknik wystartował 4 września na polanie przy osiedlu Rzeczypospolitej na poznańskich Ratajach. Naszą wizytę rozpoczęliśmy na torze wyścigowym. Na psim pikniku pan Patryk Pietrusiak zaprezentował, jak mogą pracować psy w zaprzęgu. Były dwa huskie, ale okazało się, że nie tylko huskie mogą ciągnąć zaprzęg, hulajnogę, bo tutaj mieszkańcy ze swoimi psami przychodzili i również okazywało się, że takie zwykłe psy, w cudzysłowie zwykłe, również mogą się sprawdzić w takich konkurencjach.
Tak, dokładnie. Każdy piesek może biec w zaprzęgu. Nie tylko husky, to są takie stereotypy, że husky jest do zaprzęgu. Tak naprawdę każdy piesek biega. Biega wyżeł, biega owczarek, biega hart, tak? Tylko no jednak harty są stworzone do sprintów, więc tutaj trzeba uważać, żeby też nie przeciążyć, trzeba patrzeć, z jakim pieskiem się biega, do czego ten piesek ma predyspozycję, żeby też nie zrobić krzywdy takiemu pieskowi.
Na początek warto zwrócić się po poradę do fachowca, a na pikniku pod jego okiem spróbować zabawy z własnym pupilem. A na osiedlu Rzeczypospolitej pojawili się także fachowcy z wielu innych dziedzin. Były porady lekarzy weterynarii, behawiorystów i ratowników weterynaryjnych. Specjaliści i znawcy na koniec imprezy wybrali najbardziej uroczego czworonoga. Konkurencja była zacięta, a uczestnicy psiego konkursu piękności musieli wykazać się nie lada talentami.
Graj Nala. No, co tak słabo, graj. Mocno, jeszcze graj. Graj.
Pies, który gra na gitarze, ale okazało się, że także najpiękniejsza suczka dzisiejszego wydarzenia, czyli Nala. Jej właścicielka Kasia Domańska. Jak to się udało nauczyć Nalę gry na gitarze?
Szynka wszystko wyjaśnia.
To jest najpiękniejszy piesek, ale powiedzmy ten najpiękniejszy piesek to jest, co to jest za rasa, czy to nie jest rasa, w ogóle jak to wygląda?
To jest nasz mały kundelek, państwo, od którego dostaliśmy Nalę, powiedzieli, że to jest mieszanka Jorka i Chihuahy. Czasami się w sumie zastanawiamy, czy to nie jest też mieszanka kota, bo wskakuje nam na parapety i chodzi po różnych miejscach w domu, ale oficjalnie mieszanka Jorka i Chihuahy.
Organizatorzy zapowiadają powtórkę imprezy w przyszłości, warto więc popracować nad rozwijaniem zdolności naszych czworonogów, być może zaskoczą jurorów następnym razem. Takich imprez jak Psi Piknik w przestrzeni publicznej, panie doktorze, jest coraz więcej. Wydaje mi się, że kiedyś tyle takich wydarzeń adresowanych właśnie do naszych pupili nie było. To się zmieniło.
To się zgadza. Czasy się zmieniają, a ludzie wraz z nimi i w tych nowych czasach lepiej też mają zwierzęta. Jak sięgnę pamięcią, jeszcze kilka lat temu, czy kilkanaście, nie było tyle sklepów zoologicznych, nie było tyle salonów groomerskich, nie było tyle lecznic weterynaryjnych, nie było też tyle organizacji prozwierzęcych, które byłyby jakby wyczulone na los zwierząt. Dzisiaj jest inaczej, ta edukacja, ta świadomość, ta powiedzmy uspołecznienie jakby, czy to powiedzmy uspołecznienie naszych tych czworonogów jest coraz większe i tym samym mamy też dla nich jakby coraz więcej propozycji i coraz lepszą opiekę.
No i odchodzimy od tego stereotypu, tego psiaka przybitego na łańcuchu do budy. Coraz mniej takich zwierząt się widuje.
I coraz częściej jednak traktujemy zwierzę nie jak przedmiot, tylko jak członka rodziny i żywą istotę.
Członka rodziny i domownika. I to trzeba jasno podkreślić, że ja rozmawiając z właścicielami moich pacjentów, słyszę przeważnie, że jest to nie pies, nie kot, tylko właśnie córeczka, synek, że jest to członek rodziny i pełnoprawny domownik i ma oferowane wszystko, co oczywiście jest mu potrzebne.
Sytuacja się cały czas poprawia, ale to nie oznacza, że nie ma tych zwierząt bezdomnych, potrzebujących, chorych, zaniedbanych.
No niestety, to prawda.
Święty Franciszek, patron tego dnia, kojarzy właśnie nam się właśnie z taką osobą, która tymi właśnie bezdomnymi, zaniedbanymi, biednymi się opiekowała.
To prawda, taka była geneza tego dnia. No i przykład ze świętego Franciszka bierze dzisiaj dużo organizacji prozwierzęcych, które działają właśnie w obszarze tych zwierząt bezdomnych, potrzebujących adopcji, tych porzuconych, zaniedbanych, tych, o których już właściciele zapomnieli.
Na psim pikniku, z którego relację przed chwilą oglądaliśmy, nie zabrakło właśnie tych organizacji, które pomagają zwierzętom. Posłuchajmy, jak można takim organizacjom i przez to również zwierzętom pomagać. Z okazji Światowego Dnia Zwierząt zastanawiamy się, jak możemy czworonogom tym w niezbyt dobrej sytuacji pomagać. Zajmują się tym różne stowarzyszenia, fundacje. Jedną z nich jest Animal Security, jego prezes, pani Emilia Kaczmarek, stoi koło mnie. I na początek może spytam tak, pani Emilio, czy sytuacja zwierząt poprawiła się w ostatnich czasach, nasze podejście do nich, jak to wygląda pani zdaniem?
Ale podejście do zwierząt, czy się zmieniło? Na pewno się zmieniło, na pewno się zmieniła, na pewno jest zwiększona reakcja na krzywdę wobec tych zwierząt. My jako fundacja bardzo często dostajemy zgłoszenia, które właśnie mają tutaj na celu sprawdzenie dobrostanu tych zwierząt. Bardzo często są to sytuacje znęcania się nad nimi. Natomiast zważywszy na okoliczności i na to, ile ich jest, no możemy stwierdzać, że z naszego punktu widzenia niewiele się zmieniło, jeżeli chodzi o ich traktowanie. Natomiast faktycznie ludzie reagują, ludzie widzą tutaj potrzebę poniesienia pomocy tym zwierzakom, widzą, że należy reagować w sytuacjach, kiedy jakieś zachowanie budzi wątpliwości, jeżeli chodzi przede wszystkim o traktowanie zwierzęcia.
Fundacja Animal Security pojawiła się na psim pikniku, na którym byliśmy z naszą kamerą i to jest właśnie okazja, żeby poznać te organizacje, które pomagają zwierzętom, ale to jest dopiero pierwszy krok. Drugi krok to jest właśnie działalność, zaangażowanie się w taką działalność. Jak można, pracując w takiej fundacji jak ta, którą pani prowadzi, pomagać zwierzętom?
Pomocy na pewno znajdzie się tutaj, zapotrzebowanie na pomoc jest bardzo duże, ponieważ szukamy wolontariuszy, zarówno takich, którzy będą z nami działać w terenie, którzy będą właśnie uczestniczyli na takich piknikach, uświadamiając tym samym ludzi, jak i najmłodsze pokolenie na temat traktowania zwierząt, jak i też należytej opieki nad nimi. Potrzebujemy wolontariuszy, którzy mogą przeprowadzać prelekcje w szkołach, przedszkolach, wszystkich placówkach oświatowych, gdzie są dzieci. Szukamy również domów tymczasowych. Myślę, że nie tylko my, po prostu fundacje prozwierzęce, które działają w tym samym zakresie, szukają przede wszystkim domów tymczasowych, które będą mogły się opiekować zwierzętami, później przeznaczonymi do adopcji.
To jeszcze spytam tak, nie mamy czasu, żeby pomagać jako wolontariusz, ale chcielibyśmy jakoś pomóc. Co jeszcze możemy zrobić?
Możemy wpłacić darowiznę na konto fundacji. To jest tak naprawdę bardzo duża pomoc, ponieważ, tak jak wspomniałam wcześniej, pomaga to nam przede wszystkim opłacać wszystkie koszty leczenia, jak i też opieki nad zwierzakami. Możemy pomóc w ogłaszaniach zwierząt, znajdowania im domu. Możemy tak naprawdę zdalnie można robić bardzo wiele, w zależności od tego, kto na czym najlepiej się zna, kto na czym chce się skupić. Myślę, że tutaj kontaktując się z nami jesteśmy w stanie znaleźć każdą możliwą ścieżkę pomocy, aby jednak ułatwić życie tym zwierzakom, no i przede wszystkim pracę wolontariuszom, no bo wszyscy pracujemy tutaj pro bono, nikt z nas nie pobiera wynagrodzenia za te nasze działania, a to wszystko jest niestety związane z tym, że musimy ten czas poświęcać w wolnym czasie prywatnym od innych obowiązków, zajęć szkolnych czy też od pracy.
Jednym z najważniejszych zadań Fundacji Animal Security są interwencje mające na celu pomoc zwierzętom trzymanym w złych warunkach i traktowanych w niewłaściwy sposób, a także porzuconym i będącym ofiarami wypadków. Takie przypadki można zgłaszać wolontariuszom, a na psim pikniku nie zabrakło również wolontariuszy Fundacji Animalia.
Zajmujemy się adopcją, nie tylko adopcją, ale też w ogóle zdejmowaniem z ulic, jakby można to powiedzieć bardzo ogólnie, zwierzaków, na zasadzie takiej, że jeśli ktoś nam zgłosi, że gdzieś jest jakiś pies, kot, czy inne nawet zwierzę, które wymaga pomocy, które należy odratować, to staramy się na tyle, na ile możemy pomóc.
Wcześniej i Michał zademonstrował, to nie jest takie hop siup. Nie każdy pies od razu zaprzeżnięty będzie wykonywał swoją pracę w sposób idealny. To wymaga wielu, wielu godzin treningów, mądrych treningów, nie tylko szybkościowych, zręcznościowych, odpowiedniego karmienia, miłości, którą okazują te psy, po to wszystko, żeby te kilka chwil na zawodach one dały z siebie absolutnie, totalnie wszystko.
Potem takie zwierzę trafia do nas, gdzie ma pełen komplet badań, książeczkę wystawioną, robimy mu ogłoszenia wszędzie i szukamy po prostu domów z nadzieją, że trafi do niego jak najszybciej.
A nadal są kochanymi psami domowymi, które śpią w łóżkach. One śpią w łóżkach, proszę Państwa. To nie jest tak, że ten pies za chwilę zejdzie z ringu, pójdzie sobie do kąta i tam będzie swój żywot pełnił.
Powiedz mi, jak można pomóc, kiedy się przyjdzie na przykład dzisiaj na taki piknik, jak można pomóc fundacji w takim dniu po prostu dzisiaj?
One są kochane, przytulane, mieszkające w domu,
W takim dniu to przede wszystkim można pomóc, kupując jakąś z rzeczy, które mamy na stoisku, ponieważ mamy zarówno jakieś książeczki, jakieś gadżety, czy nawet rękodzieła, ponieważ jesteśmy organizacją non-profit, jesteśmy ludźmi, którzy na co dzień pracują, uczą się i po prostu poświęcamy wolny czas, więc wszystko to, co jesteśmy w stanie w jakiś sposób tutaj właśnie wystawić na takim pikniku, to najczęściej są darowizny ludzi, którzy mają chęć wsparcia fundacji, albo właśnie nasze własne wytwory, na przykład metodą dekupażu mamy sporo podkładek, co jest, myślę, w ogóle świetnym sposobem na prezent, a jednocześnie wsparciem dla fundacji.
Dziękujemy bardzo. Mam nadzieję, że podobało się, tak jak wcześniej wspominałem, jest to mało naturalny teren dla piesków. Więc wydaje mi się, że zrobiły kawał dobrej roboty. Jak na warunki, jak na temperaturę, którą dzisiaj mamy i na to rozproszenie, które jest dookoła, te wszystkie psy, które stoją przy barierce.
Można też rzucić pieniążki do puszki, czy wziąć od nas kontakt i zostać wolontariuszem.
Wydaje mi się, że całkiem przyzwoicie biegły i pokazały, że potrafią. A jeżeli ktoś uważa, że jego...
Zarówno w Fundacji Animal Security, jak i w Animali możemy zaadoptować zwierzaka. Musimy jednak pamiętać, że adopcja jest procesem długotrwałym.
Bo wydaje mi się, że nie podjemnie, no ale może się mylę.
Nie da się w jeden dzień zaadoptować zwierzęcia, ponieważ zależy nam na tym, nie żeby pozbyć się zwierzaka, żeby jak najszybciej trafił, wyszedł nam, że tak powiem, spod opieki, tylko żeby trafił dobrze do domu, bo to jest najważniejsze, ponieważ jeśli zwierzę ma trafić do domu, to do odpowiedzialnego właściciela, który nie odda za chwilę zwierzęcia, robiąc mu krzywdę.
Więc jak ktoś chce spróbować na saniach, zapraszam z pieskiem, wepniemy go i pojedzie sobie kółeczko na trawce na saniach. Dobrze, jeszcze raz dziękujemy. Zapraszamy na inne takie imprezy. Dość często staramy się pokazywać to, co robimy, najlepiej jak potrafimy.
Dlatego najpierw przeprowadzamy zawsze tak zwaną ankietę bądź rozmowę przedadopcyjną, a potem upewniamy się, że właściciel przyszły zwierzaka na pewno wie, na co się pisze, jakie chce zwierzę i czy na pewno jest w stanie zapewnić mu opiekę.
Dziękujemy Michałowi jeszcze raz za zaproszenie. Michał, tak jak już wspomniałem, też troszeczkę liznął tego sportu, pojeździł z nami, był na zawodach, nawet miał jakieś chyba trzecie czy drugie miejsce gdzieś na jakichś zawodach startem.
A wtedy, kiedy już wszystko mamy ustalone, zwierzak trafia do nowego domu.
Pora na rozwiązanie naszego konkursu. Z poprzedniego odcinka naszego programu prosiliśmy Państwa o przysyłanie zdjęć. Panie doktorze, to miały być zdjęcia z wakacji.
Tak jest, prosiliśmy o fotki Państwa pupili w scenerii właśnie takiej wakacyjnej.
Nagrodziliśmy dwa zdjęcia. Jedno przysłał pan Irek, drugie przysłali nasi młodzi widzowie Kuba i Filip. Panie doktorze, co jest nagrodą w tym konkursie?
Dla laureatów tego konkursu mamy badanie w kierunku chorób odkleszczowych ufundowane przez firmę VetExpert.
Panie doktorze, psiakość, też bym chciał jakąś nagrodę wygrać.
A nie dla psa kiełbasa.
No właśnie, zdradził pan teraz, w sumie ja też, jaki będzie temat naszego kolejnego konkursu.
Zachęcamy Państwa do przesyłania przysłów i powiedzeń, w których bohaterami będą właśnie zwierzęta.
Nagrodzimy te osoby, które przyślą jak najwięcej takich przysłów. Przypominam, że odpowiedzi można kierować na naszą skrzynkę mailową psykotyimy@rtk.poznan.pl Albo na nasz profil facebookowy. Również pod tymi adresami można kierować pytania do doktora Tomasza Nowaka dotyczące zdrowia Państwa pupili. Jeżeli takie pytania się pojawią, to odpowiemy na nie na naszej antenie. A teraz cóż, żegnamy się z Państwem i z okazji Światowego Dnia Zwierząt życzymy Państwu i Państwa pupilom wszystkiego najlepszego.
Zdrowia przede wszystkim.
Sponsorem programu jest Vet Expert, polski producent suplementów, szamponów oraz diet weterynaryjnych dla psów i kotów.